Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku ten oto splot. Splot ten nazywa się lody w rożku. Splot ten wygląda z jednej strony w ten sposób, z drugiej strony w ten sposób, czyli tak samo. Jest to taki trochę grubszy splot. Bardzo fajny splot, też go się przyjemnie wykonuje i można go wykonać w jednym kolorze albo w wielu. Ja go wykonam w dwóch kolorach. Jak go wykonać, już Wam pokazuję. Rozpoczynam od wykonania łańcuszka. Łańcuszek powinien być podzielny przez trzy, a na końcu należy dodać cztery oczka łańcuszka. Ja robię pętelkę i wykonam łańcuszek z osiemnastu oczek. Mam łańcuszek z osiemnastu oczek. Teraz jeszcze wykonam cztery oczka na końcu. jeden, dwa, trzy, cztery. Mam łańcuszek gotowy. I teraz w piątym oczku szydełka jeden, dwa, trzy, cztery, pięć robię słupek, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam trzy pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki, jeszcze raz chwytam włóczkę i przeciągam przez kolejne dwie pętelki. Mam jeden słupek. Następnie robię jedno oczko łańcuszka i w tym samym oczku jeszcze jeden słupek. Czyli to jest splot V. Następnie omijam dwa oczka, jeden, dwa i w kolejnym oczku znowu robię słupek, jedno oczko łańcuszka i znowu w tym samym oczku słupek. I tę sekwencję powtarzam do końca rzędu. I na koniec tego rzędu pokażę Wam, jak go należy zakończyć. jeden, dwa, omijam dwa oczka i znowu robię V.
I na samym końcu omijam dwa oczka i w ostatnim oczku robię tylko półsłupek. Mam wykonany pierwszy rząd. Przechodzę do rzędu drugiego. Robię dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa, przekręcam robótkę. I teraz nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się pomiędzy ten słupek pierwszy i ten tutaj kolejny. Tutaj się wkłuwam między słupki, wyciągam nitkę, mam trzy pętelki na szydełku. Następnie wkłuwam się tutaj w literkę V pod łańcuszek, tu jedno oczko łańcuszka, chwytam włóczkę i wyciągam. Mam cztery pętelki na szydełku. I jeszcze raz między kolejne dwa słupki się wbijam, chwytam włóczkę i wyciągam. Mam na szydełku pięć pętelek, chwytam włóczkę i przeciągam przez, najpierw przez trzy pętelki, zostają mi się znowu trzy pętelki i teraz chwytam i przeciągam przez wszystkie trzy pętelki. Następnie robię dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa. I tu już mamy taki właśnie jeden rożek lodowy. I teraz muszę powtórzyć tę sekwencję, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wbijam się między te dwa słupki, chwytam włóczkę, przeciągam pod tutaj, pod, między tymi słupkami. Następnie wkłuwam się między literki V, chwytam włóczkę, przeciągam też pod tymi słupkami. Jeszcze raz wkłuwam się pod, między kolejne słupki, chwytam włóczkę, przeciągam pod słupkami. Mam pięć pętelek, chwytam włóczkę, przeciągam przez pierwsze trzy pętelki, zostają mi się trzy pętelki, chwytam włóczkę i przeciągam przez trzy kolejne pętelki i dwa oczka łańcuszka. I tak powtarzam do końca rzędu. I na samym końcu robię też jeszcze identycznie nad tym ostatnim rożkiem dwa oczka łańcuszka i teraz w trzecim oczku dołu jeden, dwa, trzy na tym łańcuszku na końcu robię po prostu półsłupek.
Mam pierwszy rząd. I tak, jeśli kontynuuję jednym kolorem, to po prostu y, zaraz pokażę, jak robić. Ale ja, jak wspomniałam, dołączam kolor, czyli tutaj jak robię, jak robiłam półsłupek, jeszcze raz go pokażę, jak zrobić, czyli robię półsłupek w ten sposób, że wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, następnie, poczekajcie, bo wbijam się w złe oczko, jeden, dwa, trzy, o, w te oczko muszę się wbić, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Mam dwie pętelki na szydełku i teraz dołączam ten drugi kolor, czyli zakończam półsłupek, przeciągając przez dwie pętelki. I teraz robię cztery oczka łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery. Przekręcam robótkę. I teraz będę robiła, że tak powiem, rożek, czyli literkę V, ale nie tu od razu, tylko nad tutaj kolejnym tutaj, to, tym przedziałem, tak, między tymi rożkami. Czyli nabieram włóczkę na szydełko, wbijam się tutaj między tymi rożkami, chwytam włóczkę, wyciągam też włóczkę na odpowiednią wysokość i robię słupek. Tak, bo tutaj dlatego powiedziałam na odpowiednią wysokość, żeby też nie zrobić za krótkiego tego słupka, bo będzie nam się ta robótka tutaj zwężała. Następnie oczko łańcuszka i tu kolejny słupek w tym samym miejscu. Teraz przechodzę między kolejne dwa rożki, o, kolejne dwa lody, bo tu już mamy całe lody, i też robię słupek, oczko łańcuszka i kolejny słupek. I tak robię rożki składające się z literki V do końca rzędu. I tu na samym końcu nad łańcuszkiem robię po prostu jeden słupek. To jest trzeci rząd. Przechodzę do rzędu czwartego, dwa oczka łańcuszka, przekręcam robótką. I teraz ten rząd jest identyczny jak drugi, czyli nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się między tutaj te dwa słupki, wyciągam włóczkę, wkłuwam się między kolejne słupki, wyciągam włóczkę i jeszcze raz wkłuwam się pod kolejne słupki i wyciągam włóczkę. Mam pięć pętelek na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez pierwsze trzy pętelki Zostają mi się trzy pętelki, chwytam włóczkę i przeciągam przez kolejne trzy pętelki. Dwa oczka łańcuszka i znowu nabieram włóczkę na szydełko, wkłuwam się między dwa słupki, chwytam włóczkę, przeciągam, pod kolejnymi dwoma słupkami przeciągam włóczkę i jeszcze raz pod kolejnymi dwoma słupkami. Pięć pętelek na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez pierwsze trzy pętelki, chwytam włóczkę i przeciągam przez kolejne trzy pętelki. Dwa oczka łańcuszka. I tak robię do końca rzędu. I na samym końcu dwa oczka łańcuszka i znowu półsłupek teraz w trzecim oczku od y, dołu. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Tu robię tak. jeden, dwa, trzy i w tym oczku robię półsłupek. Przy czym jeżeli zmieniam włóczkę, to teraz mam, teraz jest ten moment, żeby zmienić włóczkę. Czyli ja zmieniam włóczkę. Jeżeli nie, to po prostu przerabiamy normalny słupek tym samym kolorem, a jeżeli zmieniamy włóczkę, to przerabiamy, zamykamy półsłupek kolorem kolejnym. I teraz tak naprawdę należy powtarzać rzędy od pierwszego do czwartego. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, przekręcam robótkę i teraz robię tutaj ten rożek od razu przed tym rożkiem z tego, tutaj, z poprzedniego rzędu. Nabieram włóczkę, wkłuwam się obok tego rożka, wyciągam i robię jeden słupek, jedno oczko łańcuszka i znowu kolejny słupek. Teraz wbijam się pomiędzy te dwa rożki i kolejna literka V, czyli nasz rożek. I tak robię do końca rzędu. I tu na samym końcu też robię jeszcze jeden rożek.
I zamykam słupkiem w trzecim oczku. Raz, dwa, trzy. W tym trzecim tu oczku od dołu, na tym pierwszym łańcuszku z poprzedniego rzędu. Tak wygląda robótka po piątym rzędzie. I teraz zrobię rożki, czyli dwa oczka łańcuszka, przekręcam robótkę i znowu nabieram włóczkę na szydełko i wyciągam trzy razy włóczkę między słupki i przekładam włóczkę przez pętelki. Dwa oczka łańcuszka. I znowu. I na samym końcu w trzecim oczku raz, dwa, trzy robię półsłupek. I oczywiście tutaj jest czas na zmianę koloru, jeżeli zmieniamy kolor. Tak wygląda robótka. I tu znowu rozpoczynamy od czterech oczek łańcuszka. Przekręcamy robótkę i pierwszy rożek robimy nad tym rożkiem z innego koloru, tak? Nie z tych, że nie, nie tutaj od razu, bo będzie się nam rozszerzała robótka, tylko tutaj między tymi kolejnymi rożkami. I teraz robimy nad między każdym kolejnym rożkiem po jednym, po jednej literce V, czyli po jednym rożku. I kończymy tutaj zrobieniem słupka. I tak wygląda robótka. I oczywiście w takiej większej części tak ona wygląda. Widzicie, bardzo fajny wzór, taki z grubszych trochę wzorów. I też można go wykorzystać do wielu naszych robótek.